Witajcie moi drodzy, ja jestem Nikorm, a dzisiaj yy, coś sprzed, yy, już nie pamiętam, czy to było, to było chyba w tamtym roku. No i yy, to był quiz yy, o yy, Brawl Starsie, ale sobie tak pomyślałem, że zrobimy kolejny odcinek z quizów. Tym razem o jakiejś bajce, więc wybrałem Lego Ninjago. I dobra, myślę, że przechodzimy już do odcinka. Dobra. Jest wielki test dwudziestu pytań. Jak dobrze znasz Lego Ninjago? I teraz pytanie pierwsze. Kto jest liderem ninja? A to chyba proste, Lloyd. Um, kto jest ich mistrzem? No Wu. Kto jako pierwszy nauczył się Spinjitzu? Eee, Zane. Jay? No to się pomyliłem. I kto z nich poddał się dla ninja? Ninja, ninja. Poddał się dla ninja. Yy, poddał. Yy. Uratował nich w trzecim sezonie Zane. Yy. Oddał moce Lloyd. Kai nic. Raczej. E, a Cole to raczej nie jest, ale no dajmy Zane. O, dobrze. E, ja mam na nazwisko Cole. E, Cole miał na nazwisko mm, Smith? Nie. Smith? Nie. Hmm. Jak mam na imię Cole? Hmm. Na nazwisko. A Smith? Nie. Greystone. Dobra. Hmm. Która z tych broni należy do Kaja? Kosa wstrząsów, katana, miecz ognia, maczeta. Miecz ognia. Kim byli ninja w trzecim sezonie? Yy, oni byli nauczycielami.
Kiedy Lloyd osiągnął pełnię możliwości? Pełnię możliwości? Mm, no tak, pierwsze to mogłoby to być wtedy e, w starciu z Mrocznym Władcą, ale też tak naprawdę mógł nigdy nie osiągnąć pełni możliwości. Dam, że w starciu z Mrocznym Władcą, bo wtedy zdobył złotą moc. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie osiągnął. Ciekawe. Kto był pierwszym uczniem Wu? A to proste. Dowiedzieliśmy się to w pierwszym sezonie, znaczy nie w pierwszym, tylko w piątym, że to był Moro. E, jak Jay mówił na Airjitzu? A to się nie zapomina. Cyklondo. Gdzie jest tworzony serial? Eee, w U S A. Kto stworzył zwoje zakazanego Spinjitzu? Eee, yy, pierwszy mistrz Spinjitzu. Który z ninja nie trafił do wspaniałego imperium? Zane, bo mógłby to nadpisać jego oprogramowanie. Mm. Ko kogo z nich poznał z nich poznał pierwszy ninja? Kogo z nich poznał pierwszy ninja? Ronan, Skylor, Harumi, Akita. Akita w jedenastym sezonie, Harumi w ósmym, Skylor w czwartym, a Ronan w piątym go widzieliśmy, ale oni mówili, że go poznali wcześniej. No Daret naj, najdłużej znał ninja, ale no nie ma tej Dareta, więc dobra. Yy, mam się pomiędzy Ronanem a Skylor. Choć Ronan pojawił się dopiero w piątym sezonie, ale oni mówili, że coś tam już zrobił. Ech.
Skylor, do, dobrze myślałem. Bo Skylor była w czwartym sezonie. Mm, ile odcinków liczył szósty sezon? Ojej, rany. Myślę, że więcej niż dziewięć, więcej niż osiem. Więc dziewięć i osiem odpada. jedenaście, dziesięć. Jak Ronan nazwał swój pojazd? Mm. Rex. O ile Kai powiększył cenę zwoju Airjitzu? O sto, o pięćdziesiąt. Dobra. Mm. Czego Cole bał się w sezonie pilotażowym? W sezonie pilotażowym smoków. Kiedy odbyła się pierwsza emisja tego serialu? Pierwsza emisja w dwa tysiące dwunastym. Z tego co sprawdzałem. A, dwa tysiące dwunasty. O tak, dobrze pamiętam. Dobra. Którego dnia odbył, odbyła się, się ta emisja? Którego dnia odbyła się ta emisja? Serio? Eee, trzydziestego nie, dwudziestego pierwszego też nie, jedenastego albo dwunastego. dwunastego? jedenastego. trzynaście na dwadzieścia. Dobrze. No to teraz przechodzimy do drugiego quizu. Yy, dobra. Dobra. Lego Ninjago, w którym sezonie się to wydarzyło? Lord Garmadon został wskrzeszony. Tego się nie zapomina w ósmym sezonie. Nia odeszła z drużyny w piętnastym. Doktor Sanders okazał się być Kruksem. To siódmy. Budowano nowe Ninjago City, jednak później zostało zniszczone. Yy, trzeci. Yy, poznaliśmy tos, tożsamość matki Cole'a. Yy, w trzynastym. Yy, Clutch Powers prawdopodobnie uwolnił Nadakana.
czternastym? Dwunastym. Dobra. Dwunastym? Jak w dwunastym? Może nie wiem. Ninja poznali innych mistrzów żywiołów. A czwarty. Lloyd we śnie spotkał pierwszego mistrza Spinjitzu. To był dziesiąty. Ronan powrócił. Eee, powrócił w sezonie czternastym. Pojawił się, pojawił się niemowlak, który okazał się być mistrzem Wu. Eee, to myślę... Eee, nie, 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 nie. Wiem, w sezonie ósmym. Bo miałem znaleźć w sezonie dziewiątym, ale on wtedy już był z nimi. W sezonie ósmym. On już był. Okazało się, że istnieje szóste plemię wężonów. Jedenasty. Lloyd uwolnił wężonów. Pierwszy. Mistake zginęła. W dziewiątym. Ninja, mistrz Wu, mistrzowie żywiołów i wiele innych zostało uwięzionych w mieczu dusz. To szósty. Lloyd stał się złotym ninja. Drugi. Pojawił się, pojawiły się postacie z Lego Chimy. W sezonie piątym. Znawca. Się trochę o Ninjago. Dobra. Eee, to teraz tak. Znajdźmy jakiś. Myślałem, że jeszcze coś ze Spidermana, ale no. Jak już seria to Lego Ninjago, to Lego Ninjago. O, jest. Dobra. Jest. Szukujemy. O, jest. <sighs> Który ninja wydrąży z tobą dynię? Mm. Albo ten jest lepszy. Z którym ninja ubie- ubierzesz choinkę?
Wybierz kolor swojej choinki. Ciemny zielony. Ciemny zielony. Wybierz lampki świąteczne na choinkę. Mm, białe. Wybierz kształt bombek. Kula. Wybierz idealny kolor wybranych wcześniej przez siebie bombek. Yy, pomarańczowy. Pora na łańcuch. Biało-niebieskie. Jakieś od, od, yy, dodatki? Yy, laski cukrowe. Bierzesz choinkę razem z kolem. Nieźle. Dobra. Yy, no to yy, wiem, że już jest po świętach i yy, ubierało się choinkę no, miesiąc temu, ale no dobra. Yy, ja was żegnam. Zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i lecę z kolem ubierać choinkę. Na razie i cześć!